Szukasz żaluzji i rolety w jednym produkcie? Przedstawiamy żaluzję Titan dziewięćdziesiąt. Idealne rozwiązanie dla Twojego domu lub mieszkania. Ta wyjątkowa żaluzja posiada aż szóstą klasę wiatrową, co czyni ją niezwykle odporną na warunki atmosferyczne. To idealny wybór do bloków mieszkalnych oraz domów, zapewniając doskonałą ochronę przed wiatrem i innymi niekorzystnymi czynnikami. Dzięki innowacyjnej konstrukcji żaluzja Titan dziewięćdziesiąt łączy w sobie funkcje żaluzji i rolety. Ciesz się pełną kontrolą nad światłem i prywatnością w Twoim domu. Zaobserwuj nasz profil, aby dowiedzieć się więcej o zaletach żaluzji Titan dziewięćdziesiąt i poznaj pełną ofertę naszych produktów. Odkryj idealne rozwiązanie dla Twoich okien.